Siemano koniaro i koniarzu! Dzisiaj mamy kolejny odcinek z Chowanego i oczywiście jesteśmy w średniowiecznym święcie, ponieważ robiliście mi taki spam o ten teren, że już musieliśmy to nagrać, więc no będzie chyba trudno, bo to jest mały teren. Bardzo mi pisaliście też dużo, żeby zaprosić Masona, niestety on się nie zgodził, ale za to mamy gościa zastępczego, czyli Kremówkę, bo bardzo wam się też spodobał występ, jak była Kremówka. W ogóle zapraszam do Kremówki na Mafię. A no tak, już wyszła, bo dzisiaj była premiera, jak to nagrywamy, <laughs> więc zapraszamy na Mafię na jej kanale. I co, oczywiście zaczynamy jeszcze od przedstawienia wszystkich, czyli od lewej strony mamy Ziggy'ego, następnie mamy już wspomnianą Kremówkę,
Hej.
Hej!
dalej jestem ja i mój koń łapie piórko efektywnie. Następnie mamy Emila, no i Aniarową.
Siema.
Dobry dzień.
I jeszcze zanim zaczniemy liczyć, oczywiście ja szukam, jeśli widzieliście poprzedni odcinek, to wiecie, a jeśli nie, to zapraszam bardzo serdecznie do całej playlisty Chowanego. To chciałabym jeszcze podziękować moim trzem ostatnim <laughs> subskrybentom. Emil, wszystko okej?
Sorry, sorry, niechcący scrolla nacisnąłem.
A tym razem są to Akaro, Milena W oraz Natalia. Jeśli chcesz mieć możliwość pojawienia się w kolejnej liście na kolejnym odcinku, to pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał oraz kliknąć w dzwoneczek. Tak, tuptać szybko do subskrypcji, tak jak Ziggy teraz na swoim koniu.
Halo, halo, to ja! Pewnie nikt tego nie ogląda. O, czekajcie, włączę shadery. O, mafiowe włączę shadery nawet. Ja chciałam powiedzieć, że ja chciałam się wycwanić i dowiedzieć się, gdzie będzie nagrywany, chowany. I oczywiście znaleźć sobie najlepsze kryjówki, żeby znowu wygrać, ale nie dowiedziałam się, gdzie będzie nagrywany, także jeżeli przegram, to nie moja wina. To wina Flatter, także do niej wszystkie zażalenia. Ja chciałam wygrać. Mam taktykę, moją ulubioną oczywiście, ale no jeżeli nie wygram, no to jest wszystko wina Flatter po prostu. Wiecie, gdzie składać zażalenia, po prostu.
Ja chciałem powiedzieć tylko jeszcze odnośnie tej mafii, że jeśli chcecie zobaczyć, jak sobie poradziliśmy, ponieważ ja oraz Flatter byliśmy częścią tej rozgrywki, to wbijajcie na kanał Kremówki, bo rozgrywka była wybitnie.
Gęsta.
Tak, wyświetla wam się plus, będziecie mieli link oczywiście w opisie.
Zapraszamy wszystkich.
Ja myślę, gdzie by tutaj zacząć sobie liczyć. Albo najlepiej jakbym wyjechała z tego terenu na chwilę, na zapomniane pola.
A właśnie, bo ty szukasz?
Tak, ja szukam, no przecież mówiłam.
Aha, a zapomniałem.
<laughs>
Odcinek, gdzie Paula nie szuka, to odcinek stracony.
Uwielbiam.
Dokładnie, dlatego ja sobie tutaj popatrzę na piękny krajobraz złotych liści i wodę.
Ja jeszcze fit zmieniam jak coś.
O właśnie, nie można się przebierać w międzyczasie, więc jeśli chcecie się przebrać, to teraz.
Kremówka dosłownie była the last moment, żeby to zrobić.
<laughs>
Ale ona ostatnio też tak zrobiła, to jest jej taktyka. Ty to specjalnie zrobiłaś, żebym nie widziała, jak się ubierasz, bo teraz nie widzę, na co się
Nie może?
Czy żołnierz nakłada moro na twarz 5 lat przed wojną, czy dopiero jak się zaczyna wojna? No.
No właśnie.
No w sumie.
Jakaś babka przechodziła i powiedziała powodzenia na arenie. Niesamowita ta gra, bardzo taka, no, niesamowita.
To był NPC pewnie.
Ja wiem, tam gdzie jest średniowieczny obóz, możemy się chować. Jest napisany średniowieczny obóz.
Tak. W prawym górnym rogu musi być napisany średniowieczny obóz.
Obrus.
<laughs> Lepiej to sprawdzajcie. Oczywiście jak będzie jeszcze tam ostatnie ileś czasu, to wam powiem. Ja włączam. Wszyscy gotowi?
Ja włączę stoper jak coś. 3, 2, 1, 5 minut. Let's go.
Lecimy.
Ja już mam taktykę, sprawdziłam wcześniej, jak czekaliśmy na wszystkich.
Aha, fajnie.
Jak ona w takim krótkim czasie znalazła kryjówkę? Kremówka mi wysłała smutną małpkę na to, jak jej napisałam, że nie powiem jej wcześniej, gdzie będziemy się chować.
Ja chciałam to wygrać znowu, <laughs> chciałam wszystko oszukać. Nie wyszło. Jezu, nic nie widzę, kamera mi skacze.
Ja bym się chciał pochwalić bardzo awkward momentem, który ostatnio przeżyłem i niestety mam to na co dzień, jakby cały czas mam ten jakby pamięć mięśniową też, o właśnie, pamięć mięśniową, ponieważ obecnie pracuję na stacji benzynowej, nie powiem dokładnie jakiej, ale na stacji benzynowej. I ja za każdym razem pytam się, czy drukować potwierdzenie, jeśli ktoś na przykład płaci kartą, prawda? No i do tego stopnia cały czas to mówię i tak dalej, że ostatnio jak wracaliśmy z kina, pojechaliśmy do Żabki, ponieważ potrzebowaliśmy tam kupić APAP czy coś tego typu i w momencie, kiedy zapłaciłem kartą, to zamiast powiedzieć nie, bez potwierdzenia, to powiedziałem do pani kasjerki w Żabce, czy drukować potwierdzenie i ona się spojrzała na mnie jak na debila. I jest mi do tej pory głupio, ale jej powiedziałem, ja przepraszam, to pracuję na stacji, to jest pamięć mięśniowa po prostu i zaczęła się śmiać. Ej, koń mi utknął.
A on mnie nie widzi!
Dobra, nieważne. Aha, to w takim razie cię chyba widziałem.
Dobra, wygrywam to.
Ja jakby w pełni rozumiem ten odruch mięśniowy, bo jak teraz jestem w szpitalu i tam chodzę na te konsultacje dietetyczne i tam robimy no, z takimi maluchami.
Siema, Vivi.
Taki,
Nie Vivi, tylko kremówka.
Ej! To jest moje! No nie!
Myślałem.
w sensie, nie wiem, jakoś tak z automatu, to jest głupie z mojej strony, ale ostatnio miałam konsultację z takim, nie wiem, 16-latkiem czy coś takiego, no to praktycznie rówieśnik, co nie? I on powiedział, że on nie je nic niezdrowego, że on chodzi na siłownię i tak dalej, co nie? A ja jak debil zaczęłam mu mówić o tym, że kebab jest zły, nie wolno kebaba. On powiedział, ale nie jem kebabu, ja nie lubię kebabów. Ja mówię, no tak, no to dobrze, bo kebab jest zły i zaczęłam mówić to samo.
<laughs>
No ale to jest dobre założenie dla 16-latka, który chodzi na siłownię, żeby nie jadł kebaba, żeby od razu tak napomknąć. Ale ja nie lubię, to dobrze, bo niedobry.
Ale pamiętaj, że nie wolno, pamiętaj.
45 sekund.
O, znacznie szybko to minęło w sumie.
No.
Czas szybko mija w doborowym towarzystwie, wiesz o co chodzi.
Takie sprawy, pies kulawy. Co?
Takie sprawy jest kulawy.
Pies, ja usłyszałem pies ulany i ja mam takie, co?
Ja też!
Takie sprawy, pies ulany.
Biedny pies.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 i koniec czasu, Paula szuka.
Widzowie, wygrywamy to, patrzcie. O, ej, ja mam jedno piórko w grzywie i teraz drugie piórko. I ciekawe, będą dwa piórka?
Nie mam bladego pojęcia, do czego to się odniosło, ale
Do takiej animacji, ale to zobaczysz najwyżej, jak wyjdzie odcinek.
Ładna ta animacja, mega.
No, bo wyszły nowe konie tydzień temu. I jest taka animacja, że on łapie piórko i ci je podaje.
to się świetnie składa. W takim wypadku mogę zużyć te starkońsy, które mi tak ciążą.
Właśnie, miałam powiedzieć o tym.
O właśnie, a propos.
No, konikowanie biedy w tej serii pojawia się już od wczesnych odcinków, co nie? To jest takie moje motto w tej grze. I ja muszę się przyznać do czegoś, bardzo poważnej zbrodni, że ja w wielu przypadkach płaciłam za podwózkę starcoinsami, a nie szlingami, bo starcoinsów miałam więcej niż szlingów. I dlaczego usunięto tą opcję? W sensie...
To jest właśnie powód, dlaczego Ania jest w szpitalu. Po prostu to jest szpital psychiatryczny. Płaci sami, to ją po prostu zamknęli.
Ja mam urojenia, więc mi się wydaje, że to ja chodzę i konsultuję, ale to mnie konsultują, co nie?
Okej, myślałam szczerze, że w tej sekcji mapy ktoś będzie, no ale na to wychodzi, że nie.
Ta, co sobie podzieliła mapę na sektory.
Terenowi tylko podzieliła mapę na sektory i podsektory, jak te strefa płatnego parkowania, strefa A, B, C.
Tak.
Tak, w najdroższej Niko... O, jest koń Ani, dobra. Ale generalnie jak robiłam tutaj te zadanie, bo widzowie, jeśli robiliście tu zadania z reputacji, to tu się szukało smoków i ja sobie po prostu dzieliłam też tą mapę podczas szukania tych smoków.
To było okropne, nawet nie zaczęłam przez tej reputacji, bo się poddałam na pierwszym tym zadaniu.
Ale to było wkurzające, ale w końcu to zrobiłam. Jakoś bardzo późno, ale przeszłam całe.
Zazdro. Możesz mi zrobić, jak chcesz.
Nie, nie, mi już wystarczy.
Nie.
<laughs>
Robin Łuk. O wow, Robin Łuk. W sumie nie zwracałam uwagi, jak on się nazywa ten kapran tutaj.
Ciekawe, do kogo jest to nawiązanie.
Ciekawe.
Ciekawe, nie?
Wydaje mi się, że do Legolasa.
Jezu, myślałam, że ktoś tu jest, a tu dosłownie są śmieci.
No, że hejtuję swoich pracowników.
Wyzywasz kogoś?
Kremówka dalej nie dostała pieniędzy za ostatni gościnny odcinek. Ja już nie wspominam. Ja pensji po pierwszym odcinku nie zobaczyłam do tej pory.
Słuchaj, ja się odkułam, jakby wiesz, kremówka była u mnie, ja u niej teraz i jakby wiesz, to się zeruje, nie?
Ta Kremówka, to ty byłaś na poprzednim chowanym, ona była u ciebie w mafii, teraz ty jesteś u niej znowu.
Wyrównuję, no.
Płacz, Paula, płacz.
Ale była też na poprzedniej, kurczę, niestety.
No dobra.
No dobra, koń Ziggy'ego, dobra, wszystkie konie już wasze znalazłam, ale was nie ma. Ja myślałam, że to będzie łatwe, tak szczerze, że nie wiem, pierwsza minuta, cyk.
Proszę kamerę na mnie.
A taki mały teren.
Boże, Ziggy pewnie udaje NPC-ta.
Strasznie jest mały ten teren. Tragedia to była.
No wiem, no dlatego się dziwię.
To może pójść w dwie strony. Albo możemy pobić rekord Ani, albo możemy powtórzyć drugi raz ten w chmurach, co mieliśmy wtedy.
No w chmurach było szybko. Ale moje najdłuższe szukanie, to powiedzmy sobie szczerze, to zamieniło się w shopping. Ja w pewnym momencie po prostu powiedziałam, że ja to walę.
Ania, ty masz za dużo pieniędzy.
No,
Mhm.
Ania nie grała 10 lat i jej się nazbierało tyle Starcoins, że ma ten...
Ani się w pupie poprzewracało od dobrobytu.
nieprawda, to nie jest czysty fart, że posiadam pieniądze, to jest kwestia mojego zmysłu do zarabiania mamony, zielonki. Nie mówi się zielonki na pieniądze.
Czy ty przypadkiem nie kupiłaś Labubu?
Tak, kupiłam.
Jezu!
Zaraz dokończymy tą piękną konwersację o Labubu, ale znalazłam Emila.
Niesamowite, że nie jestem pierwszy.
Tak mi się wydawało.
Sabrina Panda Smith.
Jak się wstaje, bo zapomniałem.
Łatwo.
Ale to było randomowe. <laughs> Jak się staje? Emil się czołga cały czas.
C.
Shift mi nie działa.
Weź nie trzymaj kontrol, albo nie trzymaj.
Shift mi nie działa, ej.
C chyba, to jest crouch.
Dobra, mam.
Bo chodzi o to, że on śkuca, tak?
A wiedziałem, że zostanę jako pierwszy znaleziony. To była tak beznadziejna kryjówka.
Dobra, czekajcie i muszę znaleźć Ziggy'ego, bo skoro on się jest zdziwiony, to nie umiem się wysłowić dzisiaj. To musi być...
Jak rzeka.
Dobra, będę miał chwilę czasu na znalezienie sobie nowej kryjówki. A nie, czekaj, ja szukam, nieważne.
<laughs>
<laughs> No.
Dobra, to w takim razie będę szukał innych, żeby wiedzieć, gdzie są potencjalne kryjówki.
O no.
Tak, to jest dobra taktyka.
Wiecie co, gdyby moja postać nie oddychała, byłoby łatwiej.
Bez kitu +1.
Ej, ale serio nikogo nie ma w namiocie żadnym? To jest akurat szok. Albo jestem ślepa.
No ślepa jesteś.
O, okej, Ziggy jest w namiocie. Boże, zbugowałam się. Nie! No nie!
Pola, ogólnie mi się ta arena kojarzy bardzo, jak my wtedy w tych Niemczech byliśmy. I był to święto.
Rel.
Bez kitu, bo z 2 lata temu byliśmy w Niemczech w pracy na około miesiąc. I generalnie ja się śmiałem z tego, że Niemcy chcą pokazać, że mają też inną historię. <laughs> I było takie średniowieczne święto dosłownie chyba przez miesiąc, przez kilka tygodni. I właśnie tam było bardzo dużo, że na przykład można było sobie takie fajne kufle metalowe kupić. Były właśnie takie na przykład jak na tej arenie są.
Chwila, bo znalazłam kolejną osobę. Przy okazji jajko. Ale mamy tutaj kremówkę.
Kurczę, no wstaję, wychodzę, nie?
Ale nie jesteś pierwsza.
No to ważne.
No.
Ej, bo mam problem. Utkłem.
Jeśli Ziggy ma jakąś durną kryjówkę, a ja znalazłam dwie osoby, a jego nie, no to beka.
Ja idę szukać Ziggy'ego.
Utkłem.
To wracając, i właśnie były też takie, taka widownia była taka drewniana i tak dalej, mi się to bardzo kojarzy teraz z tym.
No.
Tak, oni tam byli tacy średniowieczni.
No.
Tutaj jajko!
Twój opis tego święta w Niemczech, szczerze mówiąc, ale to jest bardzo takie randomowe, co nie?
No. No.
Odkryłam w mojej głowie wspomnienie z dzieciństwa,
Chciałam powiedzieć, że znalazłam kogoś, ale to <laughs> Emil utknięty. Nieważne, sorry.
że mam takie wspomnienie z dzieciństwa, że idę z moim dziadkiem za rękę, mam w ręku tą taką palmę ze slushy, to tym, no tym, co w kinie dają.
Wiesz co, chyba w Warszawie dają takie, u nas nie ma.
<laughs>
Nie ma?
U nas nie ma.
<laughs>
Nie, o, właśnie nie ma!
Co?
A chciałem spróbować, bo my to IC piliśmy w USA, ja chciałem porównać, jak to smakuje w Polsce.
Jak to?
A nie ma tego.
To w Kielcach jest.
No to my mamy biedne kino, no
No.
W Heliosie i na Circle K to jest.
Jezus. Dobra, kontynuuj.
Ja pamiętam, że ja pierwszy raz to piłam w Heliosie. To także pierwszy raz. Ale dobra, wracając do tego. No i pamiętam, że jak idę na rękę, przez dziadkiem za rękę, mam tą palemkę ze slushy w środku i właśnie nie mam bladego pojęcia. Też mam w głowie taką właśnie arenę, ala że obudowaną drewnem, takie drewniane ławeczki, ludzi poprzebieranych za rycerzy i że na koniach siedzieli, co nie? Nie, po prostu to jest moje poprzednie wcielenie, co nie <laughs> Ja mam nabite pod Grunwaldem.
A. Tak, byłaś z bokami na płocie.
Randomowe, bo teraz jestem pewna, że to było coś takiego, jestem pewna, że to było gdzieś blisko Kielc, ale teraz za cholerę nie wiem, dlaczego odblokowało mi się to teraz, co nie?
A tam jak się wjeżdża do Kielc autostradą, czy tą drogą szybkiego ruchu, to nie ma takiego zamku na górze? Może tam coś.
No jest, w Chęcinach, ale jak już gdzieś by coś takiego było, to raczej w Tokarni.
No właśnie, może to jest to. A.
Raczej właśnie coś w tym stylu.
Ogólnie chciałam powiedzieć, że znalazłam Ziggy'ego.
Niesamowite, że mnie jeszcze nie znalezieli. Dobrze, kremówka, ale...
O, gdzie kremówka? Gdzie jest kremówka?
Ale pamiętaj, że ja robiłem content na odcinku z Mafii, także proszę mnie nie sprzedawać.
Nie, nie sprzedaję, nie sprzedaję.
No, tak ma być.
Ale kryjówka niezła, nie?
No, niezła.
<laughs>
Niezła w końcu czy nie? Bo już...
Ja nic więcej nie mówię, ja nic więcej nie wiem.
Bardzo dobra kryjówka.
Boże. Ej, kryjówka się remuje z kremówka, ja teraz ogarnęłam.
Ej, bez kitu.
Kryjówka, kremówka, no.
Kryjówka z krem.
To czemu zostałam znaleziona jako druga?
O, ja ostatnio kremówce wysłałam. Jan Paweł Mrówka i jego kremówka.
<laughs>
<laughs> Piękny mem.
Co, bawicie to? Bawicie ten żart, tak?
Tak.
O, kremówka, ale ona już pewnie zdążyła przejechać wszystko wzdłuż i wszerz.
No.
Mam takie pytanie, czy dajemy 5 minut?
Ej, czekaj, co? Czekaj, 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 bo kliknęłam tu i była Ania King. Ania jest w drzewie! Andria Dendrofil!
Wygrałem.
Ale fart.
Dobra, 5 minut, uwaga, 3, 2, 1, 5 minut.
Ja przez przypadek, Ania, kliknęłam w to drzewo.
Ale w sensie nie ja ci nie chować w tym drzewie, ale stwierdziłam, że a dobra, <laughs> przekonało.
O, tu jest.
Dosłownie obok swojego konia stała.
Ale podchwytliwe, bo ty stałaś i szukałaś po drugiej stronie tego drzewa.
No. Tak, bo nie wiedziałam, że będziesz przy koniu stać. Dobra, czyli Ania, okej, poszła schematem.
Proszę tylko mnie nie sprzedawać, nikt więcej, żeby mnie nikt nie sprzedawał.
O, dobrze. <chuckles>
Ja bym bardzo poprosił o niesprzedawanie mnie.
Paula zaoferuje zaraz jakąś współpracę kremówce i będzie.
Ja jestem otwarta. <chuckles>
Proszę nie być sprzedawczykiem tutaj, okej, dziękuję.
Jezu, tu wszystkie tekstury działają.
Ja jestem pewien...
No właśnie to jest najgorsze, nie?
Ania weszła w drzewo.
No bo ona zawsze znajdzie jakiś sposób, to jest kwestia tego.
W sensie ja już mówiłam o tym na którymś odcinku. Moje czakry są silne. To jest...
Widzowie, ja chcę powiedzieć, że ja nie wiem, co się robi w tym momencie, ja tutaj nie byłem od 38 odcinków chyba, w takim <laughs> miejscu, w takim etapie rozgrywki, także czuję się bardzo zagrożony i przy okazji bardzo podekscytowany.
Bartuś, jesteśmy z ciebie dumni.
Dziękuję.
O, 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 o! Ziggy jest koń. A nie, Ania, czemu siedzisz w koniu teraz?
Haha.
Jezu, jak mnie sprankowała!
Dzięki, Ania, jesteś ziomeczek, jesteś ziomeczek.
Ej, ja byłam pewna, że to jest Ziggy, a ona mnie prankuje, że...
Cześć.
Cześć. <laughs> Ania, czemu siedzisz w koniu?
2 minuty 30 sekund.
To jest świetna kryjówka. Jezus Maria, dlaczego ja tego nie odkryłem wcześniej?
Ej, pytanie, można zmienić fit sobie teraz?
No, Emiliuszu.
Tak, możesz, na następną rundę.
W ogóle może rozstrzygniecie mój i Emila spór. Dlatego, że ja zaczęłam do Emila mówić Emilian.
No.
Oho.
Ma na imię Emilian, ma Emil, ale no Emilian to jest taki, powiedzmy, zgrubienie dla Emil, co nie?
Według mnie Emiliusz.
Według mnie Emilio.
Ale dobra, ale to nie o to chodzi, to nie o to chodzi. I Emil powiedział mi, że to jest bez sensu, Ja się tak do niego zwracam, bo to jest zupełnie inne imię, więc on zaczął do mnie mówić Anito, że Anita.
Ani to.
Nie, Anita to jest co innego.
No tak.
No właśnie, to miałoby
Ale różnica między Anią a Anitą w literach jest mniejsza niż między Emilem a Emilianem.
Hanna mogłeś powiedzieć, bo Hanna to jest tak samo jak Anna.
Emil, idź stąd.
O, Emil, Emil.
Anna i Ania, a Anita to jest zupełnie random imię w tym wypadku, to jest bez sensu. Powiedzcie, że mam rację.
Emil, żeby cię zachęcić, Emilian znaczy gorliwy, ten, który się stara, ten, który walczy.
<laughs>
Serio? Teraz wygooglowałeś to?
Tak, a Anita to brzmi trochę jak jakieś imię tego Joy Toya z Cyberpunka, także trochę...
To brzmi jak Pepita.
Jak Papita, <laughs> tak, no dokładnie.
Ej, jedliście papitę?
Właśnie nie wiem, czy jadłem.
Tak, Jezu, kocham. Nie jadłeś?
Nie jestem pewien.
To w sklepiku szkolnym było.
Ale nie kupowałem tego najwidoczniej, bo to jest takie z cukierkami i tak dalej, nie?
Nie wiem,
W środku.
Tak, to jest dzieciństwo. Ja zawsze karmelowe, team karmelowe.
Tak, Jezu, rel. Zgadzam się.
Uwaga! Zostało obecnie, czekajcie, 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 30 sekund do końca.
On sobie wymyśla z dupy ten czas.
<laughs> Patrzę na minutnik.
<laughs> Czekajcie.
Czekajcie, ile?
2 sekundy, lol, koniec. Mi się wydaje, że Ziggy gdzieś tu jest, bo Emil stąd szedł.
Dobra, to jak będzie 5 sekund, to powiem, bo jest 10 sekund. Powiem tak, ładna jest ta arena.
Nie mam pojęcia, co to miało znaczyć.
2, 1. Dobra, to chodź na arenę. Koniec czasu, wygrałem.
Na arenie jesteś?
Chodź na arenę.
No, ty tu siedziałeś? Co?
Tak.
Patrzyłam na te areny tutaj. Ej, ja w ogóle nie wiedziałam, że tu się da siedzieć, ale patrzyłam!
Jestem genialny, chciałem tylko powiedzieć.
Boże, niesamowite. Najciemniej pod latarnią.
Teraz ja szukam, idę do tego, w czym się konie przewozi.
No, w sumie możesz wejść i sobie włączyć jakby to podwózkę i sobie tą listę.
Tak, tylko muszę mieć konia do tego, więc muszę jeszcze się szybko wrócić po swojego konia i jak będę miał tą podwózkę, to zaraz powiem.
Obczajałeś sobie jakieś miejscówki?
Coś tam obczaiłem, jedna mi się spodobała, ale wątpię, że ktokolwiek ją wybierze.
Ja? Chciałem tylko powiedzieć, że nie uczycie się na swoich błędach.
Gdzie jest mój koń? A, tu jest mój koń.
Znaczy nie, chciałem powiedzieć, że zero konsekwencji zostało wyciągniętych z poprzednich rozgrywek.
Okej, dobra.
Ania w drzewie, ja udając NPC-ta, dajcie spokój.
Już jestem.
No w sumie tak, ale ja mówiłam, że udajesz NPC, tylko cię szukałam wszędzie, tylko nie tam.
A ja jeszcze zacząłem, jak zacząłem mówić o tych Niemczech, to miałem takie, kurde, za bardzo się sprzedaje, że jakoś tak źle sobie o tym przypomniałem, a mam takie, a okej. Gotowi wszyscy?
Tak.
Mhm.
3, 2, 1, 5 minut.
Let's go.
To powiedzcie, że Anita jest bez sensu.
<laughs> A to dalej.
Nie no, Ania, mówię, ty będziesz wiedziała, brzmi jak imię Joy Toya z Cyberpunka po prostu, więc jak uważasz?
Widzowie raczej nie będą wiedzieć.
Ja też nie wiem, ale buja.
Co wydawał dźwięki, co potem go oddawało się Emilian.
Co? Co?
Jak się wabiła tamta samica, co jej się oddawało zadania?
Oj, nie tutaj.
Samica.
Ale w Cyberpunku?
Tak, ta bez jednego oka, Boże. Gina Jones i ona miała tego Skippy'ego?
No. Tak.
A, jak ona ma?
Kurde.
Tak, no Regina.
Regina, jak ten papier toaletowy?
Dokładnie jak ten papier toaletowy. A ja nigdy nie miałem tej sceny, że ja oddaję Reginie ten...
Dobra, stop o cyberpunku, bo...
Wydaje mi się, że właśnie start o Cyberpunku.
Bo ja nie wiem, widzowie nie wiedzą, mi się nie chce robić researchu.
Ania, jak sądzisz, Takemura dobry, niedobry? Jak uważasz?
Super, Ania, nie odpowiadaj.
Odpowiedz, Ania.
No właśnie, ciężko to ocenić, przyjacielu.
Jak będziecie mówić o jakiejkolwiek postaci, to w każdym dam screena z Johnny'ego Silverhanda po prostu. Johnny Silverhand jest...
To będzie po prostu idealne podsumowanie tego, jak większość osób pewnie będzie wiedziała cokolwiek o Cyberpunku, także jestem za.
O, tutaj jest dobra kryjówka. Kurde, gówniana jednak, gówniana. Mogłam się przebrać, kurde.
A rękawiczki można zmienić?
Tak.
Tak?
Nie.
Emil decyduje, Emil szuka. Niech Emil zadecyduje.
Rzucę monetą.
O nie.
Wypadła reszka. Reszka to znaczy nie.
Nie, serio.
<laughs> Nawet nie mówię co.
Ale ja lubię reszkę <laughs> od dzisiaj.
Ja wolę orła.
Ja bardzo polubiłam. Kurde.
2 minuty 10 sekund.
Smutna historia z mojego dzieciństwa. Ja myślałam, że taco to jest jak taco z iCarly, że to jest takie chrupiące i twarde, co nie?
Oho.
A okazuje się, że takie faktycznie Mexican taco to jest zwykła tortilla.
No tam...
Więc
Tak, zależy, ale...
mnie zawód, bo to była jakiś zawijas z mango, no kto takie coś je? I okazało się, że to nie
Mango?
O nie, tego nie manga! <laughs>
KFC.
Jeśli chcecie się dowiedzieć, o co chodzi z mango, zapraszam na mafię u Kremówki.
Tak.
Ogólnie na przykład jak my jedliśmy w USA taco, który z takiej stricte meksykańskiej restauracji, że Meksykanin robił to własnymi rączkami, to było to takie twarde, nie?
A, okej.
To było takie twarde, chrupiące i tak dalej. Nie, i w Polsce chyba taco nie jadłem, tak mi się wydaje.
No to właśnie teraz w KFC jest takie chrupkie i dlatego mi ono tak posmakowało, dlatego że to było jakby spełnienie marzeń dzieciństwa, a Emil mnie zabrał na jakieś taką miękkie, sflaczałe i z mango. To daje mango.
Bo to jest generalnie, bo generalnie zależy, bo jeżeli mówimy o z południa Meksyku, to ono jest miękkie, a jeżeli mówimy o kuchni północnego Meksyku slash Tex-Mex, dobrze to wymawiam?
Ja.
Chyba tak.
Ja nie mam pojęcia, o czym mówisz.
To tam będzie twarde raczej.
Nie mówisz mi to teraz, jak już się zblaźniłam na odcinku, ale jesteś okropny.
Tex-Mex, tak? Tex-Mex to znaczy, że Texas, Mexico, o to chodzi, jakby to jest jakby od tego skrót.
Emil mi powiedział, że nie, bo nie takie jest. Nie powiedziałeś mi, że to zależy od regionu.
Ej, my w sumie jedliśmy, nie? Jedliśmy taco w Stanach, ale to chyba było takie...
Tak. Z Meksyka... Nie, było twarde, było twarde. Uwaga! 10, zaraz go dokończymy. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. I koniec czasu, Emil szuka, let's go.
Generalnie polecam sobie, jeszcze zanim zaczniemy o tych takosach <laughs> wrócić, to polecam sobie powiększyć jakby pole widzenia. Jeśli jesteście w takim mało widocznym miejscu, to będzie lepiej wyglądać, jak ktoś będzie przejeżdżał obok.
Ło, ale widać teraz.
Nie no, bo jak my jedliśmy...
No, ja w ogóle, w sensie śmiesznie też moja kamera jest.
Teraz się tak zastanawiam, czy lepiej będzie zejść z konia, czy szukać na koniu.
Bo... Na koniu, bo szybciej będziesz, nie?
Ja sobie robiłam tak, że podjeżdżałam koniem w jedno miejsce, później schodziłam, robiłam sektor na piechotę, później wracałam i znowu na koń.
No.
Jest taka taktyka.
Nie wiem, czemu ci daję tipy, ale dobra.
To była metody.
Bo jestem bardzo dobrym człowiekiem.
Ty jesteś dobrym człowiekiem.
Oczywiście, że tak. Psy mnie lubią.
Najlepszy.
No Od kiedy psy cię lubią?
Jak pies podchodzi do człowieka, to znaczy, że wyczuwa dobrą osobę.
Albo żarcie.
Czyli co, mój pies cię lubi.
Albo żarcie wyczuwa.
Emil po prostu pachnie boczkiem, więc...
<laughs> Tak wracając do tych tematów tacosów, to jak byliśmy w USA, tak, to te... Bo pamiętasz, my mieliśmy wtedy burrito i mieliśmy tacos, nie?
Paulina, mam cię.
Co?
Co? Kurde!
Zgadnijcie, kto kolejny szuka.
<laughs>
<laughs> Niesamowite, nie?
Nie! Płaczę.
<laughs> Odkryłem wcześniej tą kryjówkę, jak sobie robiłem research.
Jezus Maria.
Tego nikt się nie spodziewał, byli w totalnym szoku.
O, Ania, hejka.
Hejo.
Co jest? Jezu!
Szczerze to ja nie sądziłam, że Emil będzie pro szukaczem.
Co nie?
Nie, w sensie pierwszy raz był, to dobrze szukał. To był jakiś siódmy odcinek, taki jakiś jeden z pierwszych.
No w sumie...
A było tak, było tak.
A, w sumie w Moorland jak był, no to dobrze szukał.
On dobrze szukał.
Ej, co jest? To co? Twój koń jest poważnie ranny, zostaniecie przetransportowani z
Się mówi.
Ja
powrotem do stajni.
Mój koń lewituje.
Land, jak Paula tak powiedziała. Zawsze Land.
Dobra.
Zurel, Ania, Morland.
Przez ile się pisze Murland?
Wnioskuję o dodanie mi 30 sekund, bo nagle mi, kurde, wróciło mnie do...
Nie masz czasu jeszcze.
Tak ogólnie.
Czasu. A, no dobrze, dobrze, dobrze.
A.
Kurcze felek.
Ogólnie, ja wytłumaczę, czemu ja tak z automatu mówię, ponieważ Moorland się pisze przez 2O.
Znaczy...
Jeśli się coś pisze po angielsku przez 2O, to się czyta O jako U. Ja po prostu z automatu tak to czytam. Wiem, że SSO jest szwedzkie, nie wiem, jak to się czyta, ale ja tak z automatu, bo czytam to jak po angielsku.
No właśnie.
To jest szwedzkie?
Zapytajmy Google Tłumacza.
Ale ty już kiedyś pytałeś Google Tłumacz chyba.
Język polski.
Właśnie.
Morland.
Jesteśmy w Polsce.
Cinema City.
McDonald.
Dlaczego mówicie Valedale, a nie Valedale?
Vivi mówi Waledale.
Uwaga, uwaga, pytamy
Patrz, patrz, czekaj.
Czemu mnie mylisz, Paula?
eksperta! Pytamy eksperta.
Czekaj, czekaj, chcę powiedzieć Emil, patrz, lewituje.
No właśnie widzę, tak.
<laughs>
Uwaga, pytamy eksperta, szwedzki, Murland, Morland, sprawdźmy to. I chuj, Morland.
ChatGPT.
Ej, weź do tego, do mikro, albo daj, przynieś mi do mikrofonu.
Jo.
Nie było słychać.
Nie słychać.
Nie, nie słychać, daj, mój mikrofon wyłapie.
Jak to nie słychać?
Moorland.
Słychać?
O, teraz było coś tam słychać.
Morland.
Muland.
Mulan.
Mulant jak krowa.
Ty tam było na końcu, ale tak, czyli y.
O, cześć Bartek.
Poczułam się...
No szkur. Myślałem, że jak usiądę po drugiej stronie, to mnie nie znajdziesz.
Ej, ale czekaj, gdzie był Ziggy?
Po drugiej stronie.
Ja pierniczę. Nie, i nie był pierwszy jeszcze, Jezu.
Uwaga, 5 minut, bo ostatnia osoba została.
Jej.
Ania... Nie, kremówka!
Nie, ja, krówka.
Nie, kremówka.
Ja już byłam. Ja kupuję konia.
Tak.
Ania jak zwykle kupuje konia.
Dobra, zobaczymy, czy kremówka jako gość specjalny wygra dzisiejszy drugą rundę. Drugą rundę wygra.
Jezu, oby tak.
Ostatnio wygrała, nie?
On jest słodki.
Miałam dobrą passę wtedy.
Ania, nazwij konia Macica.
Nie!
Da się
Ania, nazwij konia Phantom Liberty, bo wiesz co, bo jest taki dodatek do Cyberpunka.
Właśnie.
Wracając do Cyberpunka.
Yeah!
Możemy porozmawiać o Cyberpunku troszkę, jeśli chcesz.
No nareszcie temat, o którym można się wypowiedzieć.
O, dokładnie.
No nie?
Zagraj sobie Phantom Liberty.
Ty masz konia Phantom Liberty.
Namawiałem Anię, ale tak zmienili tą grę, że Ania po przegraniu 30 minut stwierdziła, że ona się musi jej na nowo nauczyć.
O! Ej, tu się da koniem wejść. Ej, Ziggy, patrz, da się koniem wjechać tu. Chodź tutaj.
Gdzie ty jesteś?
No widzisz? Widzisz, a się ze mnie śmiał! Na trybunach jestem jeszcze na koniu!
Nie widziałem, no ja byłem tam przed chwilą.
Przyjechałeś obok mnie.
To nie jest nic nowego, ja tam już wszedłem przed chwilą.
Ale nie widziałeś, że tu jestem.
Dobrze, no bo nie patrzyłem na ciebie.
To jest jak, nie wiem, jak pelerynka niewidka te trybuny.
2 minuty 30 sekund zostało.
O patrz.
Fajnie.
Chodź, zetkniemy się dupami, koń.
Nie.
Aha. Ziggy, patrz, mój koń łapie piórko.
Super.
Jezu, ty jesteś jak ten rodzic, który w ogóle się nie zajmuje dzieckiem i go nie obchodzi. Tato, patrz, narysowałem to. Fajne, fajne. Tato, patrz, złamałem rękę. Fajnie, fajnie. Tato, patrz, umieram. Fajnie, fajnie.
Super, Paulinko, gratulacje.
Paulinka zjadła całą karmę dla Paulinków.
I udaj niewiniątko.
Ej, ktoś mnie w ogóle szuka jeszcze?
Tak.
Ale jakbym zjadła całą karmę dla Ziggy'ego, to by zauważył.
Tak.
Bo Bartek pilnuje swojej michy.
I kto tu myśli tylko o sobie?
Ja nie myślę tylko o sobie, ale myślę o moim jedzonku.
No, myślisz tylko o sobie, bo ja ci chciałam pokazać sztuczkę na koniu, a ty jej nawet nie zobaczyłeś.
Super, Paulinko, bardzo ładnie zrobiłeś.
Jasne, nie widziałeś nawet. Co ty w ogóle robisz? Czemu ty tak biegasz w jedną i drugą stronę tu?
Bo jestem szybki.
Chodź, chodź, bijemy się!
Ja mam róg, wygram, wiesz o tym.
O, o, tak? To zaraz zobaczysz, co ja będę miała. No właśnie, patrz.
Minuta została ogólnie.
Kopie?
Angard.
Pa, haha, w bok, <laughs> haha, wygrałem.
Przecież nabiłeś się u mnie. A wiesz, że ty też możesz sobie takie wziąć, bo ci zrobiłam kurna reputację, za którą mi nawet nie podziękowałeś.
Nie. Tak, super, Paulinko, fajnie.
No tu, musisz kliknąć na to. Gdzie jest tu flaga ta?
Nie mam tej flagi żadnej. Paula, ty masz jakiś epizod schizofreniczny chyba.
No, czyli jednak ci nie zrobiłam tej reputacji XD.
No, podziękuj, podziękuj.
Wraz z Anią.
Ja się czuję, jakbym wam przeszkadzała.
Bo przeszkadzasz.
<laughs> Ale chodź, bijemy się. I tak masz róg na koniu.
Dobra, uwaga, zostało 8, 7, 6, 5, 4, 3,
O, siema, Emil.
Ej.
2, 1 i 0.
No trudno się mówi.
Kremówka wygrywa drugą rundę.
Jej!
Gdzie byłaś, Kremówka?
Patrz, jaką mam szpadę.
Ogólnie moje zamki to koń, konie. Jestem w koniu cały czas.
Nie, no przecież ja byłam w koniu.
Emil był koło mnie, dosłownie zajrzał do mnie i sobie poszedł.
Ale którym koniu?
Przysięgam, jeszcze na nagraniu. Na pastwisku.
Ej, bez kitu jesteś, ale ty tak się wtapiasz w tą łatkę, że...
A chciałam jeszcze rękawiczki zmienić na białe.
Łatka.
Kim?
O mój Boże, czy twój koń się nazywa pies?
Tak, no.
Twój koń się zakres?
Ania, nazwij konia pies.
Ja już kupiłam go, tylko mnie nikt nie słuchał. Phantom Liberty.
A, czy jednak, no okej.
Masz Phantom Liberty.
Ło, jaka fajna kopia.
No, mówię właśnie. Chodź, Ziggy, bijemy się na koniec.
Ja nie będę brał udział w tych przemocowych rzeczach.
No. Widzicie, widzowie, chciałam zrobić content.
Ta gra wzbudza agresję, promuje przemoc i w ogóle żenada.
No chodź.
Dlatego w kolejnym odcinku robimy chowanego w cyberpunku.
Ja nie gram. O!
Dobra, masz łup i po Zigiem. To tak by się prezentował odcinek na średniowiecznej arenie. Dziękujemy bardzo za oglądanie. Pamiętajcie, żeby wbijać na mafię u Kremówki. Pewnie jest miesiąc już po tej mafii, ale <laughs> i tak wbijajcie. Pamiętajcie, że jeśli nie widzieliście poprzednich odcinków Schowanego, to macie na dole link do playlisty. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał. Czemu wyście wstali?
No bo ekspresja nas podniosła.
<laughs> Co się dzieje?
Czekaj, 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 zostań, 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 zostań.
Porozmawiajmy.
Nie mogę usiąść.
No to weź coś siądź tu.
Dobrze, dziękujemy.
Proszę usiąść!
Jeszcze raz dziękujemy i oczywiście jak zawsze przesyłamy wam gorące pozdrowienia.
Czekaj, czekaj.
O wow.
To jest taki ruch pani Senyszyn trochę.